Ja w przeszłości kasowałem Tifu w Nowym Jorku, Kebcio niedawno przebył drogę do pro, a szaman lubi sobie pyknąć ze snajperki. Ale dzisiaj sprawdzimy, kto z naszej trójki rozpozna najlepszego Unreala wśród 100 Unreali. A zwycięski gracz, czyli widz, zgarnie tyle setek złotych, ile uda mu się zrobić fragów. Natomiast ktoś z naszej trójki, kto przed top 10 poprawnie wytypuje zwycięzcę, zarobi 10 fałdolców za każdy jeden zadany damage właśnie przez tego gracza. Widzowie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, gdzie wy zarabiacie pieniądze, to zostawcie łapkę w górę i koniecznie zasubujcie kanał z dzwonkiem tam na dole. Im więcej osób wpisze kodzik JACOB w sklepie Fortnite, tym więcej takich mocnych odcinków, a teraz zaczynamy. Kurde, gdzie ja lecę? Gdzieś, gdzie lecą dobrzy gracze. Zalew zapomniał, tutaj poleci ktoś dobry na bank.
Najbardziej taka spocona miejscówka dla ludzi to wydaje mi się, że jest zalew zdobyczy, więc lecę tam i zobaczę, kto mnie zabije i może to będzie mój typ.
Myślę, że na 100 filmów, na których byłem u Jacoba, praktycznie żadnego nie wygrałem, bo zawsze trollowałem. Dzisiaj się to zmienia.
Nie, szaman tu poleciał! Kasuję go, kasuję go, kasuję chłopie szamana! Dobra! Weź mnie, ziomek, załaduj.
Dobra, gracz 3, 2, 2 i on umiera, i on umiera na starcie. A w ogóle osoba, która poleciała obok mnie, to chyba był Jacob. Ja pierdzielę, no to po taktyce, no to GG.
No i co ja widzę? Ziomka chłopiec se tańczy na materacu, na łóżku. Nie, no pomiń, pomiń.
Gość jest w szoku, nie? On nie wie, co się dzieje, on nie wie, co się dzieje. Ty, no ja muszę... Fuck! Ja bym jeszcze go wyeliminował, nie? Dobra, ja tego gościa nie obstawiam, ja nie mogę strzelać i specjalnie strzelałem, przecież ja bym go zdjął.
Tutaj jest jakaś narciara, no ja muszę to wygrać, ja muszę użyć 110% mózgu.
Dobra, musimy znaleźć kogoś, kto naprawdę jest potężnym graczem. Tu mamy gracza 276. Z tego co wiem, na customach jest Kicuś. Jest to bardzo dobry gracz. No i w sumie by jego nick pasował idealnie do tego skina.
O, ten jest taki fajny.
O, a ten skinek jest dobry. Takie skinki często ogarniają.
No nie wiem, musiałbym fajta zobaczyć.
Czekaj, zalane żaby. Gościu może za chwilę walczyć, on idzie do sejfu. Ja pierdzielę. To jest jakiś duży mózg, duży mózg, trzeba go zapamiętać, ale inny w niego wjeżdża. Tu jest dobry, dobry, dobry kandydat. Ten próbuje uciec. Nie może się przeteleportować, to jest Bambik. Dawaj go! Ładuj go, zielony! To ten zielony... Co ty robisz, zielony? Zielony to jest taki nobek. O Boże, tragedia. Tragedia, co ja oglądam? Dobra, zielony wygrał.
Wal mu, wal mu bombę! Nie, on to wygra, on wygrał tego fajta, on wygrał tego fajta.
Ty, dwa fragi. Bohaterka z kaczuszkami. Ja pierdykam. Dobra, może to on będzie zwycięzcą.
Witam, Bambiczka, witam!
Jak wam idzie?
Tam?
Ja już mam typ, wytopowałem.
A szaman?
Stary, ja to widziałem takiego fajta, że ja do tej pory nie mogę uwierzyć. Nie wiem, skąd te unreale są, nie, ale...
O kurde, no dobra, powodzenia dalej.
Nie, czekaj, czekaj, mam do was pytanie. Po czym wy typujecie? Na co zwracacie uwagę? Bo ja mam wrażenie, że jak ja oglądam tych tutaj ludzi, to ja nie wiem, ty, no właśnie też.
Movemencik, chłopie, wszystko, wszystko. Ja od razu widzę proplayera przyszłego.
<laughs> Widzę, że nieźle, no.
Dlatego ciebie nigdy nie dostrzegłem, Kebcio, tak?
Aha! Aha! Nie, dobra, co za śmieć! Zaraz się odrodzę i się znajdę w tym lobby, nie?
Pośmiany widzowie.
I u mnie każdy ma 0 killi, albo ja trafiam źle, albo u mnie się nie wyświetlają. Dobrzy się nie boją, a ci tacy średni się boją mega i przez to grają jeszcze gorzej niż normalnie, czaisz?
Dobra, słuchajcie, mamy tu gracza 266 i nie ukrywam, on wygląda, jakby był dobrym graczem.
Seti skin, chłopie. Sprawdza, co się dzieje z botami. Okej, skipnijmy.
Ale dobrze, bo już gra się trochę rusza i coraz więcej fightów się tu zaczyna.
Dobra, mamy tu pierwszego fighta, którego widzimy z użyciem materiałów budowlanych i niestety ten fight się bardzo szybko kończy dla gracza 334 i mamy tutaj na ekranie 314. W ogóle się czuję, jakbym w Squid Game jakiś był, nie? Ja tu na ludzi nie mówię normalnie jakoś, nie wiem, po nikach, tylko po liczbie, nie?
O kurde. Chowanego widzę, że gramy. Okej.
Ten pływa w ogóle 1000 kilometrów od lądu.
O, no. No strzel! Nie! No i dlaczego on tak zrobił? A patrz, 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 bo tam idzie kolejny. Dobra, to on jest nawet mądry. Poczekajmy jeszcze, poczekajmy.
Co? O fuck.
Czerwona bohaterka z trzema fragami. No to ciekawie się zapowiada.
Jakie nudy, panowie. Jakieś fajciki, coś. Ziomek jest 300 tysięcy kilometrów od zona i ma białe leczenie, jedną broń i katanę. To jest niesamowite.
To jest to Unreal, to jest kurde trochę crazy, nie? Bo to nie są takie chyba pierwsze lepsze Unreal, to są już takie serio dobre, nie? Tutaj widzę, że ci ludzie się starają i im bardzo zależy na tych wynikach i już będziemy mieli zaraz pierwszego fighta gracza 318.
Top 50, a ja dalej obserwuję tą czerwoną bohaterkę, bo ja liczę, że ona coś pokaże, ale na razie gra bardzo, ale to bardzo bezpiecznie. Rzuca glutka wiatru tylko po to, żeby wziąć glutka tego i przelotować. Spoko. On jest mądry, to na razie jest mój typ. Dobra, jakiś gościu walczy z bossem na wyspie. Będzie miał medalion? Nie. Tak. Zasekurował, żeby nie spadł, ale on go nie może podnieść? Ja pierdzielę, co typ zrobił.
Ktoś przejął wyspę. Ktoś ma medalion. Znaczy nie ma medalionu, ale już jakby nie ma bossa.
Ma medalion. Katany nie bierze. Okej, kurde, no to jest mocny ziomek.
Czyli ktoś zaraz podniesie medalion. Tak, ktoś podniósł. Dobra, moim zadaniem jest znaleźć tego ziomka.
Okej, z tego co widzę, to weszliśmy w fazę gry, w której już każdy próbuje siedzieć w krzakach, bo jak widzicie, to każdy dosłownie gracz siedzi w jakimś boksie, nie?
On robi skybase. Okej, ja się z niego śmiałem, że on za zonem siedzi. A to był plan, żeby zrobić skybase.
Co sądzimy o gościu z medalionem? A ty szaman? Co sądzisz, szaman, o gościu z medalionem?
Właśnie staram się go znaleźć na spektacie i wyobraź sobie, że nie mogę, a próbuję od pół godziny.
A, no bardzo mi przykro, akurat go mam. <laughs>
Jakim cudem Jacob ma tego gościa z medalionem tako, a ja go nie mogę znaleźć? Ani razu go nie widziałem.
Ej! Kup Skybase'a robi!
Ma fight. I to z tym Seti skinem. Ja pierdzielę, dobra, to jest ważny pojedynek. Zobaczmy, jak on się rusza. Czy ma potencjał, żeby wygrać? Nie wiem, na razie da jakiś damage, spoko.
Kurde, idę dalej, idę dalej. No ten gościu za dużo nie robi.
O fuck, to jest Smarty! To jest fake custom, gdzie jest dziadek na customie, odkryłem już całą prawdę, nie?
Ej, znajdzie mi tego gościa z medalionem, czy mi go nie znajdzie nigdy? To jest ten ziomek ze Skybase'u, to co, on spadł? Albo ten sam skin po prostu.
Oni niech tam tryhardują, ja tutaj się skupię na tym gościu, zobaczę, co on wykmini, zobaczymy, ocenimy jego umiejętności skyberserskie, tak?
O, to jest ten skin, który z nim walczył. Też ma 3 fragi. Ja pierdzielę, no nie wiem, nie wiem. Kroki ma pod sobą, tak? Czy nie? Nie wiem, no gdzieś ma kroki.
Muszę już powoli się zatrzymywać na tych graczach, którzy mają jakieś fragi. O, on na przykład ma mega daleko zona teraz i sobie zobaczcie, jak on zrotuje. To mnie też bardzo ciekawi.
Nie! Co za babik! Ja nie wierzę w to, co ja zobaczyłem!
Tutaj jakaś rotacja, ale gościu nie, no jakiego ty boksa kręcisz? Pomijam.
Chłop Sky Limit osiągnął i spadł!
Fajcik, to mi się podoba. To jest to, co lubimy. I to taki box fajcik nawet bym powiedział. Gościu, no jaki dziwny pik. Dobra, to tego poglądamy.
O! Dostał spraya, ziomek z medalionem. Zobaczmy, jak się zachowa. Dobre boksy, ktoś go dojeżdża, on wali dwie ryby.
A lubisz anime, Kebcio?
Niezbyt, znaczy nie oglądałem, <laughs> nie oglądałem za dużo, a co?
Okej. Jest ciekawości, ciekawości, bo to taki anime skinek, dlatego pytam.
<laughs> Zapytałeś mnie, jakbym ja był na tym customie nagle i byś miał mnie znaleźć, no nieźle.
To przyzwyczajenie.
Fajcik, ten fajcik może mi dużo powiedzieć. Nawet nie o nim, tylko o drugim graczu, który z nim walczy. No ale drugi gracz ucieka, panowie, przestańcie się bać, zacznijcie się bić.
O, o, o. Pa, pa, pa. O! No kolega za chwilę będzie miał może tarapaty. Fajnie. Trzeba obserwować, co się tutaj dzieje. Top 36, a zaraz będę musiał pikować.
Ej, dobra, tutaj gracz 266, bardzo ciekawe maruchy, ale no nie wiem, czy to będzie zwycięzca. Zaraz zobaczymy, zobaczmy innych graczy, którzy są na tym customie.
Zrotował do strefy, ale tak na luziku bym powiedział. Dorzucił sobie glutka, no spoko, no ale to mi dużo dalej nie mówi.
Czy to jest ziomek z medalionem? To nie jest ziomek z medalionem.
Narciara niebieska. Co ona robi? Boksik raz, taki... O nie, no nie, no nie, ona nie wygra.
Oj, no jest ciężko, jest ciężko.
Kurde, kurde. Top 34. Ej, tego skina jeszcze nie widziałem, on ma 4 fragi. Pokaż, typie, co potrafisz. Ładna tutaj pompeczka, emeczka.
Jeszcze 24 gracze i będziemy mogli już typować. W zasadzie nie mogli, a musieli.
Dostaje hity. O Boże, bardzo dużo hitów dostał. Co on zrobił? To on ma mega loła. Ktoś w niego wjeżdża. Zobaczmy to, zobaczmy to. Typek 4 fragi. Czy będą tarapaty? O, o, mogą być. Mogą się pojawić. On niczego nie trafia. Jest stres, jest panika.
O kurde, dobra, dobra, on jest dobry, on jest dobry, on jest dobry, on jest dobry. On na pewno wygrał tego skina. O kurde, dobra, to może być mój pik, to może być mój pik.
Będzie uciekał? Chyba tak, chyba będzie uciekał. Dobra, jest boksik. No nie wiem, co o nim sądzę na razie. Ja pierdykam, ciężkie to, naprawdę jest to ciężkie. Top 30.
Dobra, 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 dobra. Pamiętaj o nim, szaman.
Dobra, lecimy dalej, zobaczmy, kogo mam tu w lobby. Mamy gracz 258, 282, kurde, tutaj już ludzie są faktycznie już potężni, nie?
O, o, o! Kolejne pestki dostaje, no, a bo on się leczy w wodzie, on jest mega mądry. Dobra, ten gostek jest Mądry, tylko nie umie strzelać, dlatego nie wiem, co o nim sądzę.
Ten tutaj świrek z dwoma kilkami sobie chilluje, ale też, no już teraz zostają ci raczej bardziej dobrzy gracze.
Mixon skin. Coś tam daje z tego uspa, no ale kto gra uspem w Fortnite'a ma fraga, okej. Zaraz może dziabnie jeszcze jednego fraga, bo tak coś strzela, no. Jak on strzela, ty ten... Ten gostek jest ciekawy, ma już 3 fragi, okej. Tu jakaś haneczka sobie chilluje w drewnianym boksie.
Dobra, gracz 260. Zobaczmy, co on tutaj zrobi. Jakiś może pik, jakiś ruch.
A tu szara bohaterka. Typowy spocony skin i box fight. Na razie ładnie wyszła do góry.
Stary, ja w ciebie wierzę, ja w ciebie wierzę. Wierzę w ciebie jak w nikogo.
Leczy się glutem, nie wiem, no coraz mniej czasu, coraz mniej czasu i też muszę pikować, bo zaraz chłopaki mogą kogoś spikować. Ja nie wiem, kogo ja chcę pikować. Tu jakiś frag był, ale go nie widziałem. O, ten typ wjeżdża. Trochę się obudził. Zobaczcie, jak on właśnie gra, bo mam wrażenie, że przed chwilą grał tak trochę drewnianie, no i teraz no mam wrażenie, że on gra drewnianie. No ja chyba go nie spikuję, pomimo tego, że ma 4 fragi, to no nie wydaje mi się. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jakub myśl, tego sprayują, ale no w miarę ogarnia.
Zobaczmy, jaką rotację podejmie. Czy zrobi to dobrze? Czy ładnie tutaj sobie zrotuje?
Zaraz będę musiał pikować za 11 osób.
Patrz. No co ty robisz? Czekaj, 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 czekaj. To może być fajny fajcik, bo ten ziomek ma medalion, ale gra spokojnie. On jest na razie chyba moim typem. Gracz 260.
Tepek, dobry tepek, idealny tepek. Musisz się wklejać, wiesz o tym, że musisz się wklejać.
Ale jeszcze się porozglądam chwilę, póki mogę, bo najfajniej byłoby mieć jakiegoś typeczka na high groundzie, szczerze powiedziawszy.
Dobrze? Masz lód. Dobrze, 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 dobrze. Dobra, mam matsy, mam matsy.
Anime skinek wjeżdża! On rozjeżdża, może ja mu zaufam. Może ja dam tego gracza 307, no on mi się podoba, jak on gra.
Wyjdź stąd, wyjdź stąd tylko, wyjdź stąd. Dobra, ja go pikuję, ja go pikuję, ja mam to gdzieś. Pikuję go, on jest kołcikiem.
Szaman wytypował, dał tego FNCS skinka, no ja myślę, że on nie wygra, kurde, no ja jeszcze nie typuję, jeszcze nie typuję, ja czekam do top 10.
Ale on ma tak dobry movemencik, tak mi się podoba ten ziomek.
Zobaczmy, bo chyba teraz ten mój skin walczy z tym skinem szamana, tylko w sensie mój jeszcze nie jest wytypowany, bo jeszcze mam chwilę. Co zrobi? Poleci. Maców ma bardzo dużo. Kurde, chyba go piknę, żeby mi go Kebcio nie zabrał. Chyba go piknę.
Zobaczmy jego jeszcze chwilę. Jeszcze mamy 7 osób. Mam nadzieję, że jego Jacob nie postawi, nie? Mam nadzieję, że go Jacob nie postawi. Dobra, świetna rotacja. Fajnie to zrobił, bardzo smooth. Nie dostał nic przy rotowaniu.
Musi zaraz robić kolejny refresh, ale potrafi to. To jest dla mnie bardzo ważne, że on potrafi zrobić refresh.
O, próbuj high ground, walczą high ground, dobra. Gracz 320.
Ktoś jeszcze jest ciekawy? Nie wiem, jeszcze tak na szybko patrzę. No ten szamana skin już jest zablokowany. On tak bardzo odważnie, bym powiedział, że głupio gra.
Jak to będzie Mixon, to będę w szoku, bo Mixon często w tym skinem gra. Ale ten gość idealnie high grounda przejął, nie?
Kebcio piknął tego typa z high groundu. Oj, Kebcia skin może wygrać. Kebcio mądrze do tego podszedł. Oj, spada, spada.
Jakby padł teraz Kebcia skin, to chłopie miałbym free wina. Dobra, dobra, dobra.
Fuck, nie gadaj! Dlaczego zawsze jak obstawiam, to ktoś musi mieć tarapatę od razu po tym? To jest jakaś klątwa Kebcia.
Ja bym czegoś z tyłu teraz szukał. Szukaj. Tu, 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 tu. No, free kill. Nie, wytepał.
Bardzo fajnie, że on nie wychyla się, nie idzie do przodu, tylko na razie czeka tutaj w strefie. Ładnie przyjmuje tego high granda.
Farm to, farm to, top 15. No błagam cię, chłopie, robisz to top 14, lecisz.
O, 60 AP ma, ale dobrze robi, dobrze. Nie!
No co ty robisz? On ma laga? Nie, no top 13. Ej, mój skin coś nie ogarnia.
Pięknie, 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 pięknie.
Czemu on tak przegrał? Tak dobrze grał! Dobra, daję 278! 278!
Dobra, pikuję go. Top 10, 307. Chłopie, wierzę w ciebie. Nie masz już zbytnio leczenia, ale wierzę, że ogarniasz. Wierzę, że ogarniasz, proszę.
Boksuj się, boksuj się. Tak! Pięknie! O mój Boże, dobra, ej, to jest jakiś... To jest... Kogo ja piknąłem? Kogo ja piknąłem?
Nie! To jest klątwa Kebcia!
Dawaj, ja pierdzielę. Ma to. Czemu nie wziął tej maski w sumie? A dobra, nie potrzebuję jej, nie potrzebuję jej. Git, ma jakieś macy. Top 7, oj, tam jest skin szamana. Wygraj z nim, wygraj ze skinem szamana. Chłopie, boksik, boksik, boksik. Dobrze, mądrze. Jest top 7, on się uleczy apteczką. Jest git, jest git, chłopie, mój skin wygrywa to. Ej, uważaj, oni cię podmieniają z czterech stron. Typie! Typ szamana go zrzucił. Znaczy skin szamana, no wiecie, o co chodzi. Ja, jest przypał. Dawaj, dawaj, buduj drewnem, buduj drewnem. Jak najwięcej, coraz mniej maców, ale jest niedobrze. Kurde, no powiem wam, że może być ciężko.
Bierzesz Hagę, ty bierzesz Hagę, ty masz high ground, ty masz high ground i ty masz meda, ty masz high ground i ty masz meda, tak!
Uwaga, jest! Nie! Co ty robisz? Typie, co ty? Jeszcze jeden. Nie! Pada w top 5.
Nie, nie możesz wpuścić na high ground go. Tak! Shit on! Bierz macy! Pięknie!
Ej, dobra, to jest jakiś W gość, nie?
Skin szamana żyje! No on wygra pieniądze. Oby padł, oby padł, oby padł. No musi paść.
Ostatni 1v1, czy on ma leczenie? On nie ma leczenia, on nie ma leczenia, ty nie musisz schodzić!
Kurde, szkoda, że go nie ustawiliśmy, bo myśleliśmy o nim, nie? Nawet przed chwilą go chciałem dać jako drugi typ.
Nie no, szaman, jak to jest możliwe, że ten skin wygrał? On się wcale tak dobrze nie ruszał. No i wygrywa. Szaman wygrywa.
Tak! Let's go! Let's go!
Brawo, szaman!
Brawo, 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 nie?
Tak jest! Tak jest! Piknąłem najwcześniej, już jak zobaczyłem, jaki on ma movement, to już wiedziałem.
A ja go skreśliłem właśnie!
Ja właśnie też myślałem o nim, ale mówię, zbyt agresywnie gra.
Jaki gołcik z niego, ja pierdzielę.
I w tym momencie wchodzę na mojego Discorda, żeby powiedzieć zwycięzcy, że za każdego jednego zrobionego przez niego fraga zapłacę 100 zł. Pyk. Wygrałeś tyle set złotych, ile miałeś fragów, a dobrze wiedziałem, że miałeś 8?
8 miałem.
Więc 800 złotych leci do ciebie. Gratulacje.
A dziękuję bardzo. Ciekawa nagroda, ciekawa.
Jaki sigma.
Jaki Sigma.
I prośba jeszcze, stary, pokaż mi, jakie masz statystyki meczu. I w tym momencie widzicie, że temu zwycięzcy udało się zadać 1842 damage'a, a to, szaman, oznacza, że zarobiłeś 18 420 fałdolców.
Tak, let's go! Ile? Ile? Ja pierdzielę. Ej, ja cię z odcinka na odcinek coraz bardziej skupię, Jacob. Zaraz to jest naprawdę.
Wysłałeś już zgłoszenie do twoje 5 minut 3?
A czemu ja?
No musisz po takich Gen Z reaction, no to chłopie.
<laughs> Mega mocne, mega mocne! Mega ile fałdolców! Mocne!